Hej, czy jesteś gotowy uwolnić swój prawdziwy potencjał, ale nie jesteś w stanie odnaleźć swojej pożądanej okazji? Ciągle walczysz o świetną pracę za granicą pomimo dobrych kompetencji i dużego doświadczenia zawodowego? Nie tak łatwo jest znaleźć pracę. Konkurencja jest duża, a pośpiech w składaniu aplikacji jest po prostu wyczerpujący. Dlatego też międzynarodowa rekrutacja, selekcja i pośrednictwo w szukaniu pracy stały się jeszcze bardziej konkurencyjne i wymagające dla osób poszukujących pracy. Nie martw się, to tutaj przychodzimy na ratunek. Prezentujemy Państwu platformę międzynarodowych ofert pracy Zutzu, innowacyjną, wielopłaszczyznową platformę usług rekrutacyjnych opartą na sztucznej inteligencji, która pomoże Ci osiągnąć największy sukces w znalezieniu zatrudnienia poprzez połączenie najlepszych talentów z szeroką gamą potencjalnych pracodawców z całej Europy w różnych sektorach. Wszystko, co musisz zrobić, to zarejestrować się bezpłatnie i stworzyć CV z konkretnymi danymi, lokalizacją i pożądaną pensją. Następnie dokonamy przeglądu i doradzimy w sprawie brakujących informacji w CV, aż do momentu, gdy będą one wystarczająco dobre, aby wprowadzić na rynek Twoje umiejętności i doświadczenie w sposób gwarantujący osiągnięcie pożądanego stanowiska. Zutzu zawiera również samouczek dla osób tworzących CV oraz przykład pomocy lub jeśli nie masz czasu na stworzenie CV, po prostu prześlij istniejące CV, a zespół rekrutacyjny Zutzu przygotuje dla Ciebie idealne CV. Ponadto nasi rekruterzy będą bezpłatnie udostępniać CV bez Twoich danych osobowych najbardziej odpowiednim pracodawcom. Możesz również otrzymać swojego spersonalizowanego specjalistę w zakresie rekrutacji Zutzu, który mówi w Twoim języku i wspiera Cię w każdej sprawie. Zutzu dostarcza również wiele wskazówek i przydatnych informacji, jak znaleźć pracę, jak przeprowadzić rozmowę kwalifikacyjną, negocjacje warunków płacowych, jak napisać doskonałe CV i list motywacyjny i tym podobne. Teraz możesz być aktywny i przeglądać oferty pracy w poszczególnych krajach europejskich i sektorach z dobrymi zarobkami, korzystając z naszych interaktywnych map oraz wielu opcji wyszukiwania i filtrowania. Możesz otrzymywać oferty od pracodawców, przeglądając oferty pracy, potwierdzać lub odrzucać, negocjować wynagrodzenie, wysyłać odpowiedzi na oferty i szybko komunikować się z pracodawcami za pomocą naszego wbudowanego czatu z funkcją wirtualnego asystenta, a wszystko to w efektywny i dyskretny sposób. Żadnych telefonów, żadnych e-maili. Zbierzemy referencje od Twoich byłych pracodawców, aby wzmocnić Twoje CV. W przeciwieństwie do wielu platform poszukujących pracy, które nigdy nie otrzymują odpowiedzi na swoje CV i aplikacje, Zutzu zapewnia, że Ty otrzymasz jasną odpowiedź o odrzuceniu lub przyjęciu Twoich aplikacji. System oceniania Zutzu pomaga połączyć się ze sprawdzonymi pracodawcami tylko po to, aby zapewnić Ci największą szansę zdobycia nowej pracy. Natomiast w przypadku jakichkolwiek sporów związanych z pracą u pracodawcy otrzymasz również pełną pomoc.
Po zdobyciu nowej pracy Zutzu pomaga również przygotowywać się przy pomocy blogów i e-booków Zutzu do przeprowadzki do innego kraju. Więc zdobądź zatrudnienie i ciesz się swoją nową pracą spośród międzynarodowych ofert pracy Zutzu, bo uważamy, że zasługujesz na pracę, którą kochasz.